Cześć. Kolejny dzień przy podłogówce. Jak widać, skrzyneczka już zamontowana. Zaraz będę wprowadzał do niej przewody. Czujniki wszystkie pomontowane w podłodze. Tak wygląda podłączony. Nasz telefon musi złapać ostrość. Tak wygląda podłączony czujnik pokojowy. Czyli jak widzimy, czarny przewód, czujnik podłogowy plus skrętka, dwa przewody do każdego z gniazd. Ogólnie on wygląda tak. Wsuwamy gniazdo, puszczamy go w dół. Tutaj mamy śrubkę montażową i tyle z czujnika. A teraz mamy jeszcze powciąganą kabelki posegregowane, powciągane z tych wszystkich makaronów, które wisiały tutaj na podłodze. Jest to wszystko umieszczone już w górnej skrzynce. I następnym krokiem będzie porządkowanie tego. A więc tak chyba w skrócie po kolei mamy. Tutaj mamy panel sterowania na ścianie w salonie. Jeden przewód to jest internet, drugi pogodówka, dwie skrętki do pieca. Ogólnie jest potrzebna jedna, drugą mamy w zapasie. Zasilanie L9, pompa pierwsza, pompa druga. Z tym, że na tą chwilę używamy tylko jednej pompy, ale mamy przygotowane pod drugą również. Jeżeli jedna pompa nie będzie wydalała, podłączymy drugą. Dalej mamy sterowania siłowników tych wszystkich, czyli góra. Tutaj siłowniki, które są na dole, w dolnej skrzynce. Dolne termostaty w pokojach, te, które pokazywałem na ścianie, i górne termostaty.
A cały panel wyląduje tutaj. Cały panel będzie wyglądał tak. To jest cała L9. Niestety nie było jej gdzie upchnąć na dole, jak widać. Jak widzicie, mamy już godzinę prawie 18:30 i raczej dzisiaj już nie będę tego podłączał. Ewentualnie może zacznę zakuwać jeszcze przewody. Zobaczymy. Myślę, że na dzisiaj to tyle. Jutro przy sobocie mam nadzieję, że to będzie ogarnięte i zacznie już coś działać. Na tą chwilę wielkie dzięki i do zobaczenia jutro. Cześć.